Szybkość odpowiedzialna za całe życie. Chcę Ci teraz powiedzieć, że bardzo ważne jest, abyś się śpieszył, abyś robił szybko to, co masz do zrobienia. Dominik, no ja nie chcę się śpieszyć, chłopie, no skończ z tym, skończ. O co chodzi? Chodzi o to, że ja jestem bardzo spokojnym człowiekiem. Spieszenie się jest ostatnią rzeczą, jaką ja chcę robić i jaką ja popieram, aby robić. Nie śpiesz się nigdy z niczym, rób wszystko powoli, błagam cię. Kiedy my robimy coś szybko, to wtedy my to robimy byle jak, jest to złe i jesteśmy rozproszeni, świadomość bardzo opada, obecność bardzo opada, wszystko bardzo opada. Ale o co chodzi? Chodzi o to, że jeżeli my będziemy robić coś długo, to wtedy my nie zrobimy tego nigdy. Może tak, ok? Jeżeli nie robisz czegoś, albo robisz coś bardzo długo, to nie robisz tego. Także trzeba bardzo na to uważać. Równowaga między byciem szybkim, byciem powolnym. Czyli tak, kiedy ty coś robisz, na przykład podchodzisz do kobiet, zajmujesz się podchodzeniem do kobiet, jeżeli to ci zajmuje wiele czasu, bardzo długo, bardzo dużo czasu, godzin, dni, miesięcy, lat, jeżeli to tak bardzo dużo czasu ci zajmuje, nie ma problemu, przecież to jest bardzo trudne, to zbudowanie pewności siebie takiej wewnętrznej, prawdziwej, no nie jest zadaniem na 1, 2, 3 dni. To jest bardzo długo trwający proces, który można zrobić na przykład, nie wiem, w miesiąc, jeżeli działasz codziennie na niesamowitych obrotach, to rzeczywiście po miesiącu czasu myślę, że już możesz się rzeczywiście zmienić, jeżeli jest to codzienna praca. No ale umówmy się, w miesiąc jest to bardzo trudne, mało komu to się udaje, także nie oszukujmy się, nie gadajmy sobie fajnie, że w miesiąc się zmienisz. Być może tak, super, jeżeli nie, to nie denerwujmy się tym, ponieważ to jest na przykład bardzo trudne zadanie, które może trwać długo, jednak dużo osób przeciąga takie zadanie całe życie, w nieskończoność. Nigdy tego nie robi, nigdy nie bierze tego na poważnie. To wtedy to jest za długo. <laughs> Jeżeli zajmuje ci to całe życie, jest to za długo. Także musimy pamiętać o takim wyważeniu. To znaczy różne konkretne rzeczy my musimy starać się. Ja nie mówię nawet, żeby robić, bo to jest bardzo trudne, ale chociaż się starać, robić szybko, żeby to było szybko zrobione. I nie dlatego, i nie tak, żeby to szybko robić, tylko po prostu, żeby to robić sprawnie, czyli żebyś ty robił konkretnie to, co jest potrzebne, ponieważ podczas robienia czegoś mamy coś, mamy tutaj coś. I my robimy różne rzeczy, żeby dojść do tego drugiego punktu. I podczas robienia tego to my bardzo często robimy po drodze bardzo dużo rzeczy, które nie są w ogóle potrzebne, które nie są w ogóle istotne. My sobie to gdzieś tam wymyśliliśmy i myślimy, że to jest ważne. Absolutnie nie. Chodzi o to, żeby dokładnie przeanalizować sytuację i zobaczyć, co ja muszę zrobić, co jest kluczowe do zrobienia, co odpowiada za efekt, co jest odpowiedzialne za efekt. I wykluczyć rzeczy, które nie są za ten efekt odpowiedzialne. To jest bardzo ważne, aby starać się to robić. Na tym się skup. Nawet nie skup się na zrobieniu tego, bo jak się skupisz na zrobieniu tego, to jest duża szansa, że ci się nie uda, bo będziesz nastawiony na coś. I jeżeli my jesteśmy tak nastawieni na coś, jest to trudne, to często nam się to nie udaje, więc może nie nakładajmy na siebie presji, tylko po prostu nastawmy się, że ja tylko będę próbował to zrobić. Jeżeli są podejmowane próby i się nie poddajesz, to w końcu to osiągniesz. Także skupmy się na patrzeniu na tą sytuację właśnie w taki sposób. Czyli tak naprawdę chodzi o to, aby robić coś szybko, wolno. Rób konkretne rzeczy, nie musisz robić szybko, możesz je robić wolno, ale jeżeli będziesz robił te konkretne rzeczy, które są odpowiedzialne za sukces, a usuniesz, wyeliminujesz, zlikwidujesz rzeczy, które są nieodpowiedzialne za sukces, to wtedy będziesz działał bardzo szybko, twoja szybkość będzie niesamowita, niedościgniona. Jednocześnie będziesz mógł to robić powoli, ponieważ będziesz robił tylko to, co jest konieczne do osiągnięcia celu. Nie mówiłbym tego, gdyby nie było problemu polegającego na robieniu bardzo dużo rzeczy niepotrzebnych. Bardzo możliwe, to jest 100% pewności, że większość rzeczy, które my robimy na drodze do osiągnięcia czegoś, w ogóle nie przybliżają nas do osiągnięcia tego czegoś. Nam się co jakiś czas udaje jakaś tam jedna rzecz, która rzeczywiście nas doprowadza. I my to wiemy, że to ta rzecz jest odpowiedzialna za doprowadzenie nas do celu, ale to jest bardzo dużo różnych innych rzeczy, które nas nie doprowadzają. Bardzo często nawet o tym nie wiemy, także zwiększmy swoją świadomość, ponieważ właśnie w poznawaniu kobiet to jest kluczowa rzecz, aby umieć rozpoznać, co cię przybliży do celu, a co robisz w sumie nie wiadomo dlaczego. Z tym cię zostawiam. Widzimy się w kolejnym filmiku. Na razie.